Dzień dobry, witam Was serdecznie ponownie na kanale Weszło Fuksem. Ja dziś jestem w doskonałym humorze, bo ostatnio kupon zaświecił nam się na zielono, weszła nam Benfica, weszło nam Monaco i podwoiliśmy z hakiem naszą stawkę. Ze 100 zł zrobiłem ponad 200. I teraz jest też do Was pytanie, czy chcecie więcej takich kuponów na podwojenie stawki, czyli 100, 200, 200, 400, 400, 800, wiadomo, jak ktoś więcej zagra, to więcej wygra, czy też na przykład raz w tygodniu spróbować tę stawkę potroić, a może poczworzyć, tak się mówi, nie wiem, poczworzyć. Piszcie w komentarzach, czy gramy spokojnie, czy jednak raz w tygodniu sobie bardziej zaryzykujemy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście, zanim zaczniemy grać, to jak zwykle zachęcam Was do subskrypcji, zostawiania łapki w górę, klikania dzwoneczkiem, żebyście byli z moimi i moich kumpli typami na bieżąco, bo trafiamy. Roki też ostatnio trafił eliminację Ligi Mistrzów, tak więc warto nam zaufać. Natomiast, żeby zacząć się z nami bawić, potrzebujecie konta na Fuksiarzu, rejestrujecie się klikając w prawym górnym rogu na stronie Fuksiarza, to zajmuje maks 2 minuty. Najważniejsze, żeby kliknąć w link w opisie, bo wówczas rejestrując się przy depozycie 50 zł otrzymacie freebet 25 zł. Więc tak naprawdę dodajemy Wam do Waszej stawki kolejne pieniądze. Myślę, że warto skorzystać z linku, który znajduje się na dole. Ja oczywiście swoje konto już mam, szybko się zaloguję i zaczynamy grę, a będziemy dzisiaj grali Ekstraklasę, którą lubię, ale która jest nieprzewidywalna czasem, natomiast mam nadzieję, że moja tam jakaś wiedza natomiast na temat tej piłki się sprawdzi. Dwa mecze mamy. Mamy starcie Legii z Piastem i Stali Mielec z Cracovią, mówiąc odwrotnie chronologicznie. I zacznę od tego, dzisiaj też zagramy na podwojenie stawki. Zaczniemy od meczu Legii z Piastem Gliwice. Legia zawsze ma problem z Piastem Gliwice Waldemara Fornalika. Nie idzie jej, nie potrafi z tymże Piastem na własnym boisku wygrać. Chociaż wiadomo, Piast jest teraz w formie bardzo przeciętnej. Przegrał dwa pierwsze mecze. Natomiast mam wrażenie, że wciąż ten Piast będzie tym kamykiem w bucie Legii i ten mecz nie będzie prosty. Nie odważę się, żeby zagrać, tym bardziej, że Legia no też, widzieliśmy mecz z Cracovią, tak, 0-3, nie zachwyca formą. I znalazłem nawet niezły kurs na Legię. Otóż na podbicie tego, co zagramy zaraz. Legia nie strzeli gola w obu połowach. To jest za 1,32. Zagramy, bo wydaje mi się, że Legia coś jednak wciśnie, natomiast żeby w dwóch połowach, no wydaje mi się, że Piast będzie się bronił. I jednak nie da się zaskoczyć w jednej i w drugiej połowie, bo tak jak mówiłem, ta historia meczów Legii z Piastem jest bardzo skomplikowana dla zespołów z Warszawy. To będzie tutaj, ale oczywiście nie będziemy grali tylko za taki kurs, bo zagramy sobie też na mecz Stali Mielec z Cracovią. Cracovia świetna forma, 3 mecze, 3 zwycięstwa, jeszcze bez straty bramki. Stal Mielec sinusoida, no bo i potrafi wygrać z Lechem Poznań, ale też potrafi przegrać z Rakowem Częstochowa, chociaż oczywiście wiadomo, że temu Rakowowi się postawiła. Niemniej mocno wierzę w drużynę Jacka Zielińskiego. Ona ma jakość, ona porobiła dobre transfery i choć logika ekstraklasowa jest jaka jest, to jednak wydaje mi się, że to nie jest jeszcze ten moment, kiedy Cracovia się potknie. Cracovia jest naprawdę mocna, jest poukładana, zrobiła dobre transfery. W końcu nie jest tak, że ściąga piłkarzy na pęczki jak za Probierza, tylko ściągnęła kilku, ale za to widać, że już mocnych, którzy dają jakość i wzmocnili ten zespół. Ponadto rozwijają się pod wodzą Zielińskiego tacy piłkarze jak Kakabadze, jak Rasmussen, jak Rakoczy, jak Myszor. Także wiadomo, zawsze jest ryzyko grać gołe 1x2 w Ekstraklasie, ale zaryzykuję i zagram na Krakowie. I jesteśmy już blisko potrojenia naszego kuponu, natomiast no jeszcze nie, jeszcze jest to podwojenie. Zagram za stówę, do wyjęcia prawie 260. Także piszcie w komentarzach po pierwsze, czy cały czas podwajać, czy jednak ryzykować raz w tygodniu bardziej, bo tak nagrywam 1, 2, 3, 2, 3 filmy tygodniowo. Co jeszcze jest ważne, poza freebetem, który możecie zyskać z linku w opisie, możecie zyskać freebet poprzez konkurs. A konkurs dzisiaj polega na tym, że typujecie w komentarzach wynik meczu Stali Mielec z Cracovią, a także strzelca bramki. Czyli co? Rejestracja w linku poniżej, sub, like, dzwoneczek i oby znowu kupon zaświecił się na zielono. Do zobaczenia, hej!